Cześć widzowie, dzisiaj idziemy do Lega, Lego Antymini Legendowego zobaczyć, co się stało z głowami. No, Legosy, co się stało z głowami? No ale te głowy jakoś magicznie odleciały. Co? Odleciały! No powiedz mi, czy mają rację? Tak, odleciały. Po prostu sobie odleciały. Ja cię kręcę. Okej, sprawdźmy, co tam się... <gasps> Przepraszamy. Dla... Przepraszamy. Nie przepraszajcie, i tak już umrzecie teraz. Ha, ha, ha.